Zapraszamy, zapraszamy, Mam Talent, edycja Fortnite Battle Royale.
Żarty.
Nie tykaj miecza!
To eksponat! Plac zabaw, chcecie tutaj, proszę, tutaj jest plac zabaw.
Możecie się pobawić. Kto z was ma jakiś talent do pokazania?
Tu się zdziwisz, bo nikt.
Dobry, jestem Elgus.
Cześć.
Daję TV Dolce Karnet. Daję TV Dolce Skina.
Ja tak jak bot, cały mecz i ładuję double pump, tak jak... Jak oceniacie? Przychodzi czy nie? Jeżeli przychodzi, to wasza prawa, a jeżeli nie, to wasza lewa.
To ja to zrobię, ja to zrobię.
Dobra.
Już, już, już.
Masz ten za... Dobra, oddawaj. Witaj. Co dzisiaj chcesz zaprezentować, młody uczestniku?
Śpiewać chcę.
Freestyle?
Piosenkę.
Teraz w następnej grze polecę znowu
<laughs>
Ale on nawet nie śpiewał! On tylko puścił playbacka, ludzie, to do wyrąbania go jest.
Serio się nie skapnęliście, że to playback? Naprawdę? Przepraszam.
Ty no.
No, także jestem Jerzyk i będzie to sketch.
FBI open up.
Była sobie taka skra władczynią krainy widzów stricta i ukazało się, że używa kodu Taści Podłoga. Na to królowa paszowo.
O, ale dostał headshota.
Kim jesteś?
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Będziesz walczyć dzielnie przeciwko przeciwnościami losu. Kim jesteś?
Jestem hardcorem. Mam na to certyfikaty 4.
Robisz w Hollywoodzie?
Robię w Bollywoodzie.
Skąd jesteś? Skąd pochodzisz?
Przyjechałem z Chrząszczyszewoszyc, powiat Łękołody.
Okej, a co dzisiaj nam przedstawisz?
Dzisiaj chciałbym wam pokazać, że mimo tego, że ważę ponad tonę i jestem grubasem, to jestem bardzo zwinny i przejdę przez wszystkie pułapki nie umierając.
O!
Powiem tak, będzie grubo.
Uwaga, po strzale zaczynamy.
Dobra.
Uwaga. O! Ale on to robi! Co? O! Ho, ho! Nie! Nie! O!
Heroes never die.
Easy!
Proszę zadawać pytania.
Ile ważysz?
Głosowanko, wszyscy na górę.
Tak czy nie? Przechodzę czy nie przechodzę?
Uwaga, uwaga. Przechodzisz dalej! Brawo!
A te osoby, co głosowały na nie, są do bana, elo.
A te osoby, co głosowały na nie, są do bana, elo.
A ja mam pytanie, a co jest do wygrania?
Ej, ja też głosowałem na nie.
Przejście dalej.
Co jest do wygrania? Przejście.
Fame w przedszkolu.
Ty z tej sceny.
Beka jest w ogóle.
Witam wszystkich dzisiaj zebranych ludzi. Ja jestem Rafonix i dzisiaj wam przedstawię mały sketch. No drzwi psychopat, mam ci kopa w ten pusty łeb.
Nope.
Dziękuję za ten krótki sketch, mam nadzieję, że się spodobał.
Przecież to jest Tor.
Tony Hawk.
To jest Tor.
Tony Hawk.
Witaj, skąd jesteś, jak się nazywasz?
Ja jestem Wiksa, pochodzę z Ponczusiów Nikaszy'ego i dzisiaj przedstawię wam piosenkę Bebor. Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam Beborowi drewno, jeśli trzeba. Wezmę tą hawajską, jeśli trzeba. Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Ludzie znają mnie, jakbym była na siema z tym Farellem, a jak nie ma moda, to będę. Przegraj, powstań, wygraj, odań, wygraj, odbierz. Przegraj, powstań, wygraj, odbierz. Giveawaye. Fejki mówią, że to scam, a ja sobie wygrywam i nagrody zdobywam. Kurczę! To na serwerach. Ciągle jestem młoda, tak jak Nika.
Brawo, przechodzisz dalej.
Dobra.
Siemano, jak się nazywasz i co chcesz zaprezentować?
Jestem Żuraw.pl, a dzisiaj powiem wam bardzo mroczną historię, więc poproszę o creepy muzyczkę.
Dobra.
Więc dawno, dawno temu w mapie z pierwszego sezonu żyły bambiki. Bambiki chowały się w turtlach, ale król Stricto nauczył się być bezpieczeństwem. Wystarczyło tylko wpisać kod Stricto. I wiecie, co się teraz stało z tymi bambikami?
Nie.
To spociły się.
Co? Naprawdę?
Ja mam tylko jedno pytanie. Jak Bambik może siedzieć w turtlu, jak on budować nie potrafi?
Witaj, Bambiczku.
Dzień dobry. Mamy tutaj dziewczynę, więc od razu się bardziej stresuję, ponieważ to jest inny gatunek człowieka. Ja dzisiaj zaprezentuję moje umiejętności w graniu na tym instrumencie. Przepraszam jeszcze raz.
A to on już zaczął, dobra.
Co? Co? Co chcesz przedstawić?
Nie, że nie mam swojego pomysłu na życie. To ja bym chciał polecieć na freestylu coś.
Temat to mam talent.
Yo, ej, dzisiaj idziemy na balet. Ej, a ja dziś tutaj przegrywam, mam talent. Ej, znalazłem się tu jakimś cudem.
Cudem.
Nie wiem jakim, ale mam... Okej, ej, lecimy dalej. Przestań mi tam mówić, ziomek, bo dostaniesz w banie.
Banie.
Dobra, ty też zaraz dostaniesz w banie. I będzie Po banie.
Banie.
A ja dziś tutaj przegrywam, mam talent. Ej.
Siema, w sumie nie wiem, co tutaj robię, kazali mi tutaj coś robić, więc robię. Powiem coś o sobie, jestem bobrem, umiem tańczyć, nawet tańczyłem w tańcu z gwiazdami, jeść zawodowo drewno na czas też umiem. A, jeszcze mam Parkinsona. Dajcie, wszyscy razem, wszyscy razem, wszyscy razem, ze mną, lecimy, lecimy, lecimy! Ja mówię lecimy, to lecimy, lecimy, let's go! Jemy drewno na czas!
Na co?
Dobra. Na czas!
Na co?
Na czas!
On je drewno! Gościu! Ta tapicerka kosztowała!
A co, finały są?
Tak.
I też mnie
Już za chwilę, to wbiję.
Nitashi się odpalił.
Wygrałem.
Nitashi, co zebrałeś?
Jeszcze jeden!
Nie no, beka.
A nie, dwóch. Wiecie co? Przechodzisz dalej! Wygrałeś! Brawo! Brawo!
Wygrałeś, brawo!
Byłeś najbardziej wytrwałym członkiem, panie... Jak się nazywasz?
UKN Roxy.
Brawo, Wrox.
Będzie uścisk dłoni prezesa?
Talent jest genialny.
Będzie.
Masz talent do przetrwania.
Czasu na zawsze będziemy self-made.
Moje sny, dalej nienawidzę siebie za te sny. Dalej tu pracuję z ludźmi aż po świt. Robię kwit.